Daj znać, jak Twój piątek. U mnie dzisiaj dopinanie różnych tematów, koniec tygodnia, tego roboczego oczywiście, bo wiadomo, że jeszcze przed nami weekend. Natomiast ja zazwyczaj w piątki robię tak zwane sesje podsumowania biznesu. To jest nawyk, który wyrobiłam w sobie już lata temu, działając jeszcze w, bran- w branży marketingu sieciowego, gdzie spotykałam się ze swoim zespołem sprzedażowym i tam robiliśmy właśnie co piątki wyznaczanie celów, planowanie kolejnego tygodnia, umawianie spotkań i dokładnie to samo teraz kontynuuję. Kontynuuję to w wszystkich swoich <laughs> działalnościach, w których byłam i z którymi miałam do czynienia w mniejszym, większym stopniu. Czy to była branża finansowa, czy to były ubezpieczenia, czy to były nieruchomości, teraz branża szkoleniowa, więc tak czy inaczej piątek to jest taki święty dzień na to, żeby zrobić zweryfikowanie tego, co się wydarzyło, co się zrobiło i tego, co jest jeszcze do zrobienia. Bo oczywiście no, wersja idealna jest taka, że wszystko jest dopięte, zapięte i zrealizowane, no ale nie zawsze tak to wygląda. Czasem przychodzi piątek i okazuje się, że jeszcze trzydzieści procent tematów albo, <laughs> albo siedemdziesiąt procent tematów jest po prostu porozgrzebywana. No i niestety trzeba to jakoś później poukładać i pomóc sobie, po prostu pomóc sobie w realizowaniu tych celów. Więc to jest właśnie taki czas. Godzina, półtorej, czasem trochę więcej, czasem trochę mniej, w zależności od tego, co tam jeszcze wchodzi w te podsumowania i w analizy. I no i głowa czysta, tak to można ująć. Głowa czysta, wszystko spisane, wszystko podsumowane w kalendarzu, w arkuszu kalkulacyjnym, w notatnikach ewentualnie, jeśli jest taka konieczność. I dzięki temu można po pierwsze ze spokojem ruszyć na weekend, a po drugie ze spokojem i gotowością już szykować się na kolejny tydzień, a właściwie jest się naszykowanym na kolejny tydzień. Nie trzeba się nad tym specjalnie później zastanawiać w niedzielę wieczorem, o Jezu, co ja tam jeszcze mam do zrobienia, bo po prostu wszystko jest już przygotowane, gotowe, wystarczy tylko otworzyć sobie kalendarz i wszystko jasne. I to niech będzie taka moja dzisiejsza wskazówka dla Ciebie. Czy to działasz w biznesie, czy korporacji jakiejś, czy po prostu w swoim życiu osobistym. Możesz stosować takie sesje, no wiadomo, w życiu osobistym już nie planowania biznesu, tylko swojego życia i również wyznaczać cele, planować realizację tych celów, swoich postępów, bo tak jak pisałam we wczorajszym poście, jak się nie rozwijasz, to się zwijasz. No, w wczorajszym poście akurat w trochę innym znaczeniu pisałam o rozwoju, może nie w tym, że się nie rozwijasz, to się zwijasz, ale jak się nie rozwijasz, to więdniesz. W takim znaczeniu było we wczorajszej bieniowej refleksji. Także podziel się, jak Twój piątek i daj znać, czy korzystasz z takich sesji podsumowania biznesu, czy robisz takie copiątkowe bilansowanie, rachunek sumienia swoich postępów, swoich działań, a jeśli nie, to co innego? W jaki inny sposób robisz podsumowanie swojego tygodnia? Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda u Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.